Jak już jesteśmy w pozycji stojącej, dobrze ten czas wykorzystać na ćwiczenia rytmiczne, czyli czas trochę poklaskać. Najpierw puls w ciele. Będziemy chodzić na raz, dwa, trzy, cztery. Raz, dwa, trzy, cztery. Raz, dwa, trzy. Klaszczemy na różne miary taktu. Zaczniemy od raz. Raz, dwa, trzy i raz, dwa, trzy, cztery. Raz, dwa, trzy. Raz. Zmienimy teraz na dwa. Raz, dwa, trzy, cztery. Raz, dwa, trzy, cztery. Raz. I na trzy. Raz, dwa, trzy, cztery. Raz, dwa, trzy, cztery. Raz, dwa. I na cztery. Raz, dwa, trzy, cztery. Raz, dwa, trzy, cztery. Raz, dwa, cztery. Raz, dwa, trzy, cztery. Najlepiej, jeżeli dyrygent nie krzyczy, tylko pokazuje sygnały ręką. Pierwsza miara taktu, druga, trzecia i czwarta. Jeżeli to jest oczywiście dobrze widoczne. Po takim jednym klaśnięciu na jedną miarę taktu może dobrze klasnąć na dwie miary taktu. To co? Klaśniemy na raz i na dwa. Raz, dwa, trzy i raz, dwa, trzy, cztery. Raz, dwa, trzy, cztery. Raz, dwa. Na dwa i trzy. Raz, dwa, trzy, cztery. Raz, dwa, trzy, cztery. Dwa, cztery. Świetnie. Trzy i cztery. Raz, dwa, trzy, cztery. Raz, dwa, trzy, cztery. Super. Na raz i na trzy. Raz, dwa, trzy, cztery. Na dwa i na cztery. Raz, dwa, trzy, cztery, stop. Super. Dobrze, czyli było jedno klaśnięcie na dwie miary taktu. To teraz może dwa klaśnięcie na jedną miarę taktu. Dobrze, czyli z ćwierć nut przechodzimy na klaskanie ósemek. To co? 1, 2 i 3 i 4 będziemy klaskać na kolejną miarę taktu. Może teraz jako jeden ciąg. Raz, dwa i raz, dwa, trzy, cztery. Raz, dwa, trzy, cztery, dwa, trzy, raz, dwa, trzy, cztery. Kombinacji jest oczywiście wiele. Polecam to ćwiczenie może zacząć od wolnego tempa i stopniowo przyspieszać. Wbrew pozorom wielu naszych chórzystów ma kłopot z koordynacją pulsu w ciele i klaskaniem miar taktu. Dlatego dobrze poświęcić na to przynajmniej 10 minut tak, aby nasi chórzyści się mogli do tego przyzwyczaić i rozgrzać.
Te ćwiczenia rozruszają nie tylko nasze ciało, ale również nasze uszy. I będziemy gotowi do dalszej części rozgrzewki.